'Cause I like you, yeah, I like you, and I'm feeling so bohemian like you. Yeah, I like you, yeah, I like you, and I feel whoa.
Okej, witam was wszystkich, ja jestem Szczemcioo trzynaście i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w G T A San Andreas. Yy, a więc dobra, dałem się teraz kolejną misję. Yy, w tym odcinku wykonałem misję na lotnisku yy, oraz wykonałem też misję w kasynie. Dobra, to idziemy. I tak, co my tutaj mamy? Czarny projekt. Mhm.
Hail, fellow, well met. Namaste.
O, cześć Tru. Truf chyba tak się mówi.
Peace, Carl, my brother.
A nie Tru. E, co tam?
Hey, Truth, where you at?
Just checking that you were no longer on government business.
Aha.
Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient.
Ale co jest tymczasowe, bo nie rozumiem cię do końca.
Whoa, man.
Ło! Jaki jump! Człowieku!
Passing through life, same as everything.
Respekt, respekt na dzielni będzie. Za ten jumping masz plus dziesięć do respektu.
Okay? Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
No właśnie.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us.
Nie, nie wiem.
Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more.
Ale zostaw mnie w
Not alone.
Get off me, man.
spokoju, psychol jeden. Co ty chcesz ode mnie?
What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can.
Eee, czas na działkę?
Boy, this is gonna blow your fucking mind.
Okej. To dajemy działeczkę. Jakieś browarki.
We got work to do. You better drive.
Dupeczki.
I'll explain.
Jakiegoś fajnego muzyka zapuścimy i będzie działeczka fajna taka.
Elegance does not even touch it.
E, dobra. E, właśnie, to jest ta misja, o której mówiłem w którymś tam odcinku. Nie wiem dokładnie w którym, ale na pewno o tym w szczególe powiedziałem.
Hey, Truth, we have a plan here?
E, jest to właśnie misja w bazie wojskowej i tutaj będzie dopiero rzeź.
Hey, hold up, dude.
Tutaj będzie naprawdę wiele się działo. E, Truf nam zostawił, nie wiem dlaczego nie pomoże nam, ale okej. E, Truf chce, abyś dostał się do laboratorium badawczych strefy sześćdziesiąt dziewięć. E, Najprostsza droga do kompleksów bunkrów strefy sześćdziesiąt dziewięć prowadzi przez grodzie. Aby otworzy, otworzyć, udaj się do wieży strażniczej. Okej, dobra. Okej, dobra, to są ref-, reflektory, mhm, wszystko jasne, fajne. No już mogę? Okej, wiem, że wojskowi tutaj patrolują dzielnicę i nie musicie, nie musicie mi o tym wspominać po raz kolejny. Ja wszystko wiem.
O Boże mój ty święty kochany. O, w końcu, dobra, w ogóle mamy trzydzieści pięć amunicji snajperki, cztery wyrzutnie rakiet, o jakieś gogle, e, co jeszcze mamy? Nóż, e, tłumika, a, czyli mi się niewiele nic zmieniło, tylko doszła mi chyba ten, snajperka. Dobra, e, tak, najlepszy sposób na tych cweli to tutaj z tłumika ich zniszczyć, żeby się ten, nie skapnęli inni. No, no nie! No co za cweluch! Chodź tu! Ej! Czekaj, bo mnie zauważą tutaj. Dobra. Nikt nic, nikt nic nie widział, jest spoko. Dobra, tutaj zabijemy jednego ze snajperki, bo jest trochę daleko. Kić, kić. Ej. O Jezus Maria, prawie tutaj na ten, nadziałem się. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj ten, zdejmę jednego, tutaj drugiego. Tutaj trzeciego. I tutaj powinien być czwarty, tak? Masz hedzika. E, dobra, tutaj już zniszczyliśmy paru za pomocą snajperki. O, weźmiemy sobie kamizelkę. W ogóle właśnie zapomniałem, bo obiecywałem, że w którymś tam odcinku wykonamy misję policjanta. I zapomniałem w ogóle o niej, teraz sobie przypomniałem, gdy zdobyłem kamizelkę. No i planuję właśnie chyba, że w następnym odcinku wykonam misję właśnie policjanta. Zaczekaj. Wracamy już tutaj do gry. I tutaj zabiliśmy dwóch właśnie. Tutaj kolejny się czai. Czekajcie, czekajcie. Jest! Jest zabity. Okej, tutaj mamy jeszcze jednego, który nawet nie wie, że ze snajperki strzelam. O Jezus Maria, to się skapnął! Ej, bez jaj! Bez jaj! Kto mnie widzi? Kto mnie widzi? Ej, no panowie! Ej, ja tak się nie bawię. Nie! Ja już wiem, gdzie są. Już wiem, gdzie są. Ej, ja, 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 ja go zapomniałem w ogóle zabić. <laughs> To jest najlepsze. Czekaj, masz tutaj z tego. Z akacza. Dobra. Zabiliśmy typka. Idziemy dalej. Oj, kurde, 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 dobra. Już się prawie nadziałem na ten radar. Dobra, tutaj mamy kolejnego, więc ja go zdejmę sobie. E, ze snajperki. Gin. Okej, dobra. E, teraz musimy się udać do... Oj, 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 nie! Oh, fuck! Oh my fucking god! Nie! Dobra. E, chyba jednak tutaj nie, za, nie zareagowali zbytnio żywiołowo, bo nie ścigają mnie yy, ci wojskowi. Ale spokojnie, spokojnie. Tutaj zdejmiemy jednego za pomocą akacza. I tutaj mamy już yy, tą wieżę strażniczą. No kurde, bo się jeszcze nadziam. Nie! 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 Okej, dobra. Daliśmy jakoś radę.
Yy, grodzie zostały otwarte. Masz ograniczoną ilość czasu, aby przez nie przejść. Co? Oh my fuck! O nie! Giń! Żryj gruz! Ty też! Żryjcie wszyscy gruz i won! Mam tutaj ograniczony czas. Jaki protokołem? Masz tu ze snajperki, widzę, że jesteś bardziej inteligentny, że przychodzę koło ciebie, a ty nic nie robisz. Dobra, czekajcie. Tutaj trochę się teraz z nimi zabawię. Giń, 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 giń. Kolejny. Giń. Dobra. No kurde, ta... Akacz ten, zwalnia mnie. No, mogę przejść? A nie, to nie tutaj. Boże, to mi święty, gdzie ja chodzę? O jest, dobra. No, giń. Gdzie jest kolejny? Gdzie jest kolejny? Bo ktoś do mnie strzela, nie wiem gdzie nawet. A, tutaj strzela, dobra. Z tej wieży. A masz tutaj z tego. Miałeś tutaj dostać strzelby, ale ni- niestety nie zabiłem cię. Okej, dobra. Jesteśmy już na miejscu. I idziemy. O, widzę, tutaj mamy zdrowie, które nie jest mi potrzebne. Dostań się przez strefę sześćdziesiąt dziewięć do laboratorium badawczego, gdzie znajdziesz dostęp do czarnego projektu. Placówkę kontroluje kilka grup personelu wojskowego. Oj, widzę, że tu będziemy mieli niezłą rzeź, naprawdę niezłą. E, dobra, pomieszczenie kontrolne pozwoli ci deaktywować część obrony zewnętrznej strefy sześćdziesiąt dziewięć. Okej, dobra, w ogóle tutaj już alarm się włączył. Tak, to nie są ćwiczenia, bo wbił jakiś typek z Grove Street, tutaj zaczyna się teraz rzeź. Gin, o kurde, tutaj jakiś typek. Dobra, spokojnie, spokojnie. O, w ogóle patrzcie tutaj, co mamy. To jest to, na co czekałem w całym... O, znaczy od początku G T A. To jest to, czekajcie, sobie to wezmę. Nie wiem, czy to mi zamieni się z rakiety na właśnie ten y, y, karabin maszynowy. Dobra, masz. Koniec zabawy z wami, ludzie. No co? Taki cwaniak? W ogóle e, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale jeszcze taka maszynowa znajduje się e, koło e, domu Toreno. Nie jestem do końca pewien, ale myślę, że chyba tak. E, tam, gdzie mamy ten, e, tą przystań dla statków e, i łodzi. I myślę, że chyba tam jest to wszystko. E, co teraz mówię. W ogóle tutaj jacyś ten e, doktorzy, doktorzy House patrolują tutaj ten jakieś rzeczy. Dobra, czekajcie, tutaj teraz się trzeba dostać do tego czarnego projektu, a mniej więcej wiem jak, więc spokojnie, damy radę. Już tam widzimy w ogóle jakaś babka mówi przez tego mikrofon do wszystkich tam tych zgromadzonych. W ogóle, co tu jest? Czekajcie, bo tutaj jeszcze nie byłem.
A, dobra, o, to pff. Myślałem, że coś takiego bardziej bogatego, a tutaj to pff. I jak stąd wyjść? A, dobra, już wszystko wiem. E, gdzie mam tą, ten, ten? O, już mam. No chodź, chodź kolego, bo coś się chyba zbagowałeś, bo nie możesz nawet porządnie dojść do mnie. E, tak, tak, tak. W ogóle fajny głos masz, dziewczyno. Może byś się jakoś pokazała, bym cię ocenił, byśmy gdzieś skoczyli razem. Bo po głosie widzę, że chyba niezła laska z siebie. W ogóle czekajcie, tutaj wiem, jak zajdę. Zajdę go od tyłu, tak jak ten, tych typków od Mad Doga. No nie, kurde, popsuliście mi, idioci. W ogóle ten to w ogóle do mnie tego nie skakuje. Się nie skapnął. W ogóle, czekaj, nie, nie. Jestem otoczony z dwóch stron. Jezus Maria, zginę zaraz. Bez jaj. Bez jaj, że zginę. Nie! Jezus Maria, ja tu zaraz zginę normalnie. Uciec, uciec, uciec trzeba, uciec trzeba. Kolego, chodź. Nie, dobra. Zwaliłem to zupełnie. Teraz, e, czekajcie, gdzie tu teraz trzeba iść? E, tutaj? Chyba tu, no dobrze mówiłem, tutaj. Tutaj jakiś typek jest, giń. Weźmiemy sobie tą kamizelkę. W miarę nam jakoś pomoże. Dobra, wzięliśmy od typka jakąś kartę. Myślę, że to jest karta dostępu, więc jest dobrze. Okej, dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że nikt teraz mnie tutaj nie złapie, bo dość H P nie posiadam dużo. Yy, dobra, idziemy dalej. W ogóle tłuszcz nam się zmniejsza, Boże, powinienem gdzieś skoczyć do jakiegoś Burger Shota znowu. Yy, dobra, źle idę, źle idę, bo wracam. Co to za labirynt? W ogóle się zgubiłem <laughs> trochę. Czekaj, tutaj? Nie, to jest droga powrotna. Nie, dobra, czekajcie. Chyba już wiem, chyba już wiem jak iść. Yy, czemu w ogóle nie mogę sprintować? Czemu nie mogę sprintować? To jest niezrozumiałe dla mnie. Yy, dobra, teraz tutaj, tak? Nie, tutaj? Czy nie? Tu! O, tutaj będzie. Boże święty, jakie to są ścieżki. Nie, no ja byłem tutaj. Czekajcie, bo coś mi tutaj nie pasuje. A tu się mam... <laughs> Boże święty, gdzie ja chodzę w ogóle po całej strefie, nic nie mogę z tego złapać. O, czekaj, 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 kolego, nie. Ja to jestem też inteligentny, nie? Łażę po całej tej strefie sześćdziesiąt dziewięć, nie wiem gdzie jest wejście. A tu trzeba było tylko wejść i otworzyć drzwi. O mój ty synu kochany, co ja jestem za agent, to jestem, nie? Dobra, tutaj mamy kolejnego typka. E, tutaj też kolejnego. Okej, mamy kolejnych cwaniaczków. Yy, I myślę, że to już jest to już chyba koniec. W ogóle, czekaj, Boże, jak ja tutaj też na spontana idę, nie widzę nawet to, to tu gdzie jest. Spokojnie, kolego, spokojnie. Bez agresji. Dobra. Okej. Gin. Gin. I nie wstawaj.
No jest tu kolejny typek, czy go nie ma? Jest. Całym ten, całą kamizelkę nad mi ten prawie, że zabrał, więc trzeba uważać teraz. Czekajcie, ile tu jeszcze typków jest? Widzę jednego. I tutaj widzę już ten czarny projekt, czyli właśnie... E, jak to się zwało? E, Roskentman? Czy jakoś tak? Nie wiem do końca. O, dobra, to już chyba ostatni typek był. Mam taką nadzieję, bo życia nie mam dość du- dużo, więc się trochę boję. Okej, znalazłeś to, co chciał Truth. Musisz uciec za pomocą plecaka odrzutowego, wylatując przez tą dziurę. Okej, już tutaj wylatuję. O Boże, ci mnie strzelają, dobra. O, już jest jasno. O, ja pierdolę, sześćdziesiąt milionów. O mój Boże, ja to też jestem agent, nie? Truth, dziękuję ci, że takie tarapaty mnie tutaj w- wplątałeś. Dziękuję ci bardzo, doceniam to, człowieku. Gonią mnie teraz jacyś wojskowi. Patrz, ty, uderzy. Uderzy. Patrz, uderzy. A nie, kurde, cwanek wiedział, że jest tutaj ten, te łuki nie trafił go. Szkoda. W ogóle gdzie my lecimy? What the hell is this? Przecież ja myślałem, że będziemy lecieć tam, gdzie mamy ten toilet, tele, ten, e, lotnisko te. A my lecimy w jakieś inne miejsce. Nie rozumiem, ale okej. W ogóle tutaj zobaczę, która minuta. trzynasta. No, powiem wam szczerze, że to jest jedna z dłuższych misji, którą trzeba wykonać. Więc ym, nie jest źle. Bo myślę, że mogliśmy jeszcze tą misję dłużej wykonać. Ale daliśmy radę. W ogóle, czekajcie, bo mi ten plecak w ogóle, nie wiem, dziwnie lata. I mi się zniża. Yy, wysokość. Dobra, czekajcie, już tutaj jestem. Widzimy już tutaj Papa, nie, to nie jest Papa Mobil, Boże, to jest Matko Mobil, a ja Papa Mobil, Mobil. Dobra, jesteśmy.
Hey, here you go.
Weź lepiej, weź to gówno i won mi stąd, bo już naprawdę te misje u ciebie są zabójcze, nie?
Stash it somewhere fast. Hey, wait a First ass to get a lift in the town?
Ale nie, powiem szczerze, że lubię takie misje. Lubię takie misje z tego względu, że trzeba dużo robić. Trzeba dużo robić i to jest bardzo fajna rzecz. E, dobra, misja wykonana, w ogóle żadnej kasy nie dostaliśmy i trochę to mnie denerwuje. Ale okej, dobra. Wracamy teraz sobie do naszego kochanego lotniska! Boże, tu mój świe... Eee... Eee... Aha, dobra, okej. Nie, dobra, nie, to, to po prostu z mojej strony głupie.
Carl, it's me, the truth. We got a date with destiny.
A wy spierdalaj mi z tą randką, człowieku, co ja teraz zrobiłem, to po prostu masakra, nie?
Five minutes. Old airplane graveyard U S A, get around.
Jak mogłem tak zginąć? To jest po prostu niemożliwe. O mój ty synu kochany. Nie, dobra, tutaj mamy ammunition, więc sobie nas coś kupimy. E, dobra, mamy nową broń dostępną, okej, <laughs> dobra.
Y'all long there.
Nie, to po prostu była najbardziej epicka śmierć w całym G T A chyba. Z mojej strony, bo po prostu no <laughs> lepiej tego rozegrać nie mogłem.
Mess okay?
Boże, ty mój święty kochany, co ja zrobiłem, to naprawdę do, nawet nie dociera mi do teraz te.
Ta sprawa. E, dobra, <laughs> tutaj mamy ten S M G, sobie zakupimy. E, dobra, tutaj sobie zakupiamy.
Choice of the professional.
Mhm. Jest lajcik.
If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Dobra, tyle starczy. E, dobra, mam piętnastą minutę i wątpię chyba, że zdążymy jakąś misję wykonać, więc... Um, no naprawdę, naprawdę powiem wam szczerze, że to jest trochę <laughs> moja wina, że nie wykonam drugiej misji, ponieważ zginąłem i jestem teraz na jakimś zadupiu. E, dobra, czekajcie, tutaj? Tak, o, kupię sobie M cztery. M cztery kupię sobie, bo moim zdaniem chyba M cztery jest lepsza niż A K czterdzieści siedem.
Have fun.
Chociaż moim zdaniem... Nie, Boże, co ja gadam teraz? Drugi raz powiedziałem moim zdaniem.
I didn't tell you this.
E, myślę, że chyba M cztery jest lepsza niż A K czterdzieści siedem, bo lepiej mi się nią strzela.
Kick some ass.
Dobra, kupimy sobie dużo już trochę tej, e, M cztery. E, I będę już chyba powoli się dostawał tam na lotnisko i będę kończył odcinek, tylko czekajcie, chyba tyle, co? Jo, tyle może być.
Cultist everywhere, friend.
Tyle może starczyć. O mój ty synu w ogóle kochany, co ja zrobię najlepszego? Dobra, ktoś do mnie dzwoni po raz drugi, nie wiem czemu.
Hey.
A spierdalaj, suko jebana.
Catalina. Hey, I know it's you.
Jeszcze ty do mnie tam dzwonisz bez sensu.
Baby.
No to co mnie to obchodzi?
Well, hey.
Możesz nawet i mnie nawet nienawidzić, mam to w dupie. Dobra, e, chciałem sobie wziąć tamte autko, ale koleś mi zabrał, nie wiem czemu. O, właśnie, tutaj mamy ten domek, to nie będziemy udawać się na lotnisko, to tylko po prostu kupimy ten domek i sobie tutaj zapiszemy grę.
Crap is killing me.
Tak będzie najlepiej. Ech, dobra.
Any radio station can play songs about
E, w ogóle jeszcze raz przepraszam. O, w ogóle jakaś typ, ten, typiara była tutaj w moim samochodzie. Ej, stój, chodź. Skoczymy do mojego domku nowego, chodź. Nie, to nie. E, w ogóle naprawdę przepraszam was z tego względu, że mm, odcinek był trochę krótszy niż zazwyczaj, ale to jest spowodowane tym, że e, <laughs> zginąłem w dość nietypowy sposób i nie mogłem znowu wznowić tej misji. Znaczy, znowu tej, znowu, e, wznowić tej misji i nie mogłem szybciej dostać się na lotnisko i wykonać jeszcze jednej misji. E, więc przepraszam was najmocniej, <laughs> ale myślę, że odcinek się podobał. E, dobra, tutaj zapiszę, sobie zapiszemy grę. <clears throat> E, I się będę powoli z wami żegnał. E, a więc dobra, trzymajcie się. E, komentował dla was Szczemcio trzynaście. E, zapraszam was również do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku. E, tam będzie wszystko umieszczone co do odcinków i tym podobne. E, a więc dobra, trzymajcie się. Dalsze odcinki wkrótce. Elo.